W ostatnim odcinku. Złota piłka to najbardziej prestiżowa nagroda przyznawana tylko najlepszym piłkarzom. A to jestem ja, aktualnie najgorszy gracz na całym świecie. Ale jestem przekonany, że pewnego dnia ja dostanę złotą piłkę jako pierwszy Polak w historii. Moje świetne występy w juniorach odbiły się szerokim echem w Ekstraklasie, dlatego zostałem ogłoszony polskim Neymarem, więc presja na sam start jest ogromna. Jednak co piękne, szybko się kończy. W mediach można było dużo przeczytać o potencjalnym opuszczeniu Cracovii przez Dave'a. Ostatecznie te plotki stały się faktem. Dave otrzymał wiele ofert, które jednak postanowił odrzucić, ale najnowsza oferta została zaakceptowana przez zawodnika. I tak oto Dave dołączył do Sheffield United. Transfer okazał się bardzo udany. Dave szybko wszedł w zespół, zaczął strzelać pierwsze bramki oraz z nową drużyną awansował do Premier League. Swój pierwszy sezon w Sheffield zakończył z siedmioma bramkami i dwoma asystami w siedemnastu rozegranych spotkaniach. A więc koniec pierwszego sezonu. Cała drużyna udała się na zasłużony urlop, a w szczególności Dave. Wprowadził się świetnie w nowy zespół i ponadto wywalczył również awans do Premier League z Sheffield. A więc czas teraz zresetować głowę i wrócić silniejszym do nowej ligi. Mimo iż piłkarze udali się na zasłużony urlop, Dave postanowił, że nie będzie odpuszczał i większość swojego wolnego czasu spędzał na treningach, aby doskonalić swoje umiejętności. Zmienił się on nie tylko pod względem fizycznym i umiejętnościowym, ale również pod względem wyglądu, bo zmienił całkowicie swoją fryzurę i od teraz stał się uroczym blondynem. A więc u Dave'a zaszło wiele zmian i te zmiany trzeba było w końcu udowodnić. A najbliższa okazja do tego pojawiła się już w meczach przedsezonowych, w których Dave radził sobie wyśmienicie, wiele razy asystował, strzelił również bramkę z rzutu karnego i ogólnie mecze przedsezonowe w jego wykonaniu były fenomenalne, ale przyszedł w końcu czas na pierwszy inauguracyjny mecz Premier League. Jest pierwsza szansa, Dave przy piłce, Dave objechał obrońcę, Dave dalej utrzymuje się przy piłce, jest przerzucenie na lewą stronę, odegranie do Dave'a, Dave uderza zza pola karnego, ale prosto w ręce bramkarza. Odegrajcie do Dave'a, odegrali do Dave'a, Dave uderza, ale znowu prosto w bramkarza. Jednak to znowu Dave, Dave przy piłce, uderzenie z ostrego kąta, ale znowu w bramkarza. Jest szansa dla Sheffield, niestety nie udało się tego wykończyć. Dave objechał obrońcę, strzela, ale bramkarz to broni. Dave w tym spotkaniu robił co tylko mógł, aby strzelić bramkę i dać swojej drużynie zwycięstwo. Brał ciężar gry na swoje barki, jednak to nie przynosiło skutku. Ostatecznie zawodnik obejrzał czerwoną kartkę za głupie zachowanie. Kompletnie zły wślizg i otrzymujemy czerwoną kartkę w tym spotkaniu. Tragedia. Jednak ostatecznie drużynie udało wygrać się to spotkanie jeden do zera. Po lekkiej sprzeczce w szatni Dave postanowił, że dalsza przygoda w Sheffield nie ma sensu. A więc oficjalnie Dave wręczył prośbę o transfer, która została zaakceptowana. Niby wszystko było świetnie, ale młody zawodnik nie dogadywał się kompletnie z trenerem, który wystawiał go na środkowej pomocy ofensywnej, a zawodnik wiele razy dawał do zrozumienia, że najlepiej czuje się na lewym skrzydle. Tak więc młody Polak postanowił spróbować swoich sił w koszulce A C Milanu, ostatecznie podpisując z nimi umowę. Mordy, jeżeli podobają wam się odcinki z kariery Dave'a, zostawcie łapeczkę, chcę zobaczyć, jak bardzo przypadają wam one do gustu. Dobijemy osiemset łapek pod tym filmem? Wejście do drużyny mogło trochę zająć, ale Dave o tym doskonale wiedział i nie tracąc czasu na nic, postanowił przyłożyć się jak najbardziej do treningów, ażeby tam pokazać swoje umiejętności nowemu trenerowi. Trener był w wielkim szoku, gdy zobaczył umiejętności swojego nowego zawodnika. Tak więc w meczu przeciwko Monzie trener postanowił wpuścić młodego Polaka w pięćdziesiątej dziewiątej minucie. Jest szansa, Dave, Dave przy piłce. Dave w polu karnym, no trochę tutaj mnie wydriftowało, ale dalej utrzymujemy się przy piłce. Dave, siedemdziesiąta dziewiąta minuta, Milan przy piłce, Milan z szansą na akcję, złe podanie, ale udało mu się dobrze zagłówkować. Milan dalej przy piłce, Milan uderzenie i broni to bramkarz. Niestety debiut nie kończy się happy endem, Monza wygrała z Milanem trzy do jednego, a Dave nie pokazał w tym spotkaniu praktycznie niczego. Stracił wszystkie swoje atuty i miejmy nadzieję, że w następnych meczach będzie grał zdecydowanie lepiej. Ja mam tylko jedno pytanie. Jak to się stało? Dave przez swój nowy transfer zwrócił na siebie uwagę selekcjonera reprezentacji Polski, który postanowił powołać dwudziestoletniego zawodnika. Jest wrzutka, Polska, czy coś z tego będzie? No nic z tego nie będzie. Polska, czy będzie bramka? Arkadiusz Milik i jeden do zera, pięćdziesiąta druga minuta. A to już Dave z szansą na dośrodkowanie. Dave. Dave dalej przy piłce, dalej utrzymuje się Polska. Polska strzela, ale broni to bramkarz. Debiut w reprezentacji Polski zaliczony, ale teraz czas na prawdziwy sprawdzian, bo Dave dostał szansę rozegrania spotkania w meczu przeciwko Interowi. Jest szansa, Dave przy piłce, Dave będzie wychodził sam na sam. To jest ta okazja, Dave strzela na jeden do zera, osiemdziesiąta czwarta minuta, pierwsza bramka w barwach A C Milanu i to bramka przeciwko Interowi. Dave uderza zza pola karnego, ale za słabo. Meczu z Interem nie udało się jednak wygrać, ale teraz przyszedł czas na spotkania w Lidze Europy. Skończy, kończy to Polak, dwa do zera. Dave. Dave wychodzi znowu sam na sam, czy to skończy Polak? Kończy, to jego druga bramka w tym spotkaniu. Jest podanie do Dave'a, Dave strzela i mamy dwa do zera w tym spotkaniu. Jest świetne podanie do Dave'a, Dave jeden do jednego, osiemdziesiąta minuta. Dave. Dave wchodzi w pole karne, będzie uderzenie, no nie będzie. Ale Dave strzał przewrotką, ale broni to bramkarz. Dave, jest podanie do środka, odegranie, Dave, co tu się wydarzyło? Ale ostatecznie Milan zdobywa drugą bramkę w tym spotkaniu.
I czy to będzie bramka? Jest! trzy do jednego, osiemdziesiąta dziewiąta minuta. Dave ograł teraz przeciwnika. Jest w polu karnym wyłożenie, strzelamy i co? I jest bramka na jeden do jednego. Ale to jest bramka na dwa do jednego dla Lazio. Ale Dave, co to był za odbiór? Leo, proszę, nie schrzań tego i jest dwa do dwóch. Dave, Dave wychodzi sam na sam. Dave, proszę, skończ to, kończy to trzy do dwóch, osiemdziesiąta ósma minuta. No i to jest bramka na trzy do trzech dla Lazio w dziewięćdziesiątej minucie. Ostatecznie mecz kończy się remisem. Na pewno zauważyliście, że ostatnie występy Dave'a w barwach A C Milanu są niesamowite. No i tak też jest, bo zawodnik w dziewięciu występach ma aż sześć bramek. No niestety nie dołożył ani jednej asysty, ale jest aktualnie królem strzelców w swojej drużynie. Wejście w zespół może nie było najlepsze, ale widać, że zawodnik cały czas się rozwija i staje się z meczu na mecz coraz lepszy. A raczej szansą na bramkę jest podanie do Dave'a. Dave uderza i Dave strzela bramkę na jeden do zera. Dave, Dave leci z akcją, Dave w polu karnym, jest wyłożenie i nie ma bramki z takiej sytuacji. Jednak Milan, Milan z szansą na bramkę i jest dwa do zera. Jednak to wszystko wydawało się złudne, ponieważ Dave otrzymał informację, że Stefano Pioli zdecydował się umieścić go na liście transferowej i jest gotów zaakceptować ofertę, żeby sprzedać zawodnika. Tak więc kolejne mecze w wykonaniu Dave'a nie były najlepsze. Zawodnik był załamany całą sytuacją, ponieważ starał się jak tylko mógł, a to nie była w głównej mierze tylko jego wina, bo cały zespół nie potrafił grać. Tak więc kolejne mecze w wykonaniu A C Milanu były tragiczne. Zespół praktycznie nic nie wygrywał, a Dave grał coraz gorzej. Po trudnym okresie dla Dave'a stało się coś, czego zawodnik kompletnie się nie spodziewał. Podczas sesji na siłowni zobaczył, że został umieszczony w pierwszej jedenastce na najbliższy mecz. Zawodnik rozegrał pełne dziewięćdziesiąt minut i strzelił nawet bramkę w pięćdziesiątej ósmej minucie. Zawodnik stwierdził, że tak łatwo się nie podda i za wszelką cenę będzie walczył o to, aby dalej reprezentować barwy Milanu i grać regularnie w wyjściowej jedenastce.